Hej, widzowie, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku i dziś jesteśmy w Adopt Me znowu i ogólnie, y, no, będziemy jakby, dobra, na początku może pójdźmy umyć, e, w ogóle patrzcie, jaką mam y, ładną hydrę, mm, jak można zobaczyć, taka nie, e, więc e, no, idziemy tu i no, ogólnie już będziemy, poka- pokażę wam, ile mam y, giftów, mam tyle giftów. I mam też do otwarcia dwa Royal Eggi, dlatego będziemy je otwierać i też gift od razu będziemy otwierać, jak po opening, jak to sama nazwa wielki opening giftów. Więc to już przyłączamy sobie hydrę i zmieniamy na y, Royal Egg. Tak? O, jest. Ten jest prawie otworzony, ale drugi jest nietknięty, dlatego e, no. Jest dobrze, według mnie. I no, i można... Z... W ogóle, czemu to ma taką dziwną farbę? Czekajcie. Nie. Nie. Aha, dobra, nieważne. I ogólnie, y, no to dzisiaj będziemy otwierać gifty i może na początku sobie pojedziemy na miasto pozałatwiać różne sprawy y, z ludźmi, bo wiecie. W ogóle patrzcie, jakie ładne auto, nie? Takie, no. Dobra, i no, więc jedziemy jakby, nie? No. O, jesteśmy, dobra. I teraz, yy, dobra, idzie. Co tu się... Co to jest za auto? Jakaś wiewiórka, dobra. Parkujemy se i... Okej. Mam mało kasy. A tu jest, a tu jest moje stoisko, stoisko z lemoniadą. Więc zapraszam. Ale nikt nie kupił jeszcze. O, ktoś ma unicorna, dobra. E, w ogóle ja bym chciał, no fajnie jakby gdzieś może z ultra rare e, wydropił, bo fajnie by było jednak e, akcept. Dobra, co by jej dać? Hmm, mam tyle tych czoklet, ale ja planuję zrobić neona. Dobra, nie, bo ona i tak odesznie. I może na początku teraz sobie otworzymy może jakiegoś gifta i może na początku small gifta. No chyba taki, zobaczmy, co nam wyleci. No na serio. Które, aha, to jest to rzadkie w ogóle, patrzcie, jak mam mało misji, dobra. No słabo, słabo powiem wam. Mam już to. Mam ile mam <laughs> tego, zobaczę w ogóle. No mam już takie dwa. A miałem chyba więcej, ale oddałem w tradzie, pamiętam. Yy, dobra, no moje auto jest zaparkowane. Wiem, na środku dziwnie parkuję. Trade. Ktoś chce tego trade'a, ale ja nie chcę. Ja ym, może w sumie... Hmm.
Nie wiem, coś mogli. Jak nic się teraz nie dzieje, zaraz może drugiego otworzymy. Ale y, najpierw trzeba zobaczyć, czekajcie, bo muszę jedną rzecz tutaj. A mianowicie muszę tutaj obczaić jedną rzecz. Zobaczymy, czy coś było w ogóle nowego, bo dawno mnie nie było w Adopt Me. Wiecie w sumie o tym, że dawno mnie nie było. Nic się nie zmieniło. Panda, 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 panda. Podrażała, a nie, czy nie? Nie wiem, dobra. A tutaj są, byśmy mogli, ale ja nie chcę nic kupować. Mam mało kasy, nie stać mnie. O, wypłatę. A wiecie co, może sobie kupię jednego small gifta, jak będę miał siedemdziesiąt dziewięć. No. Bo jeden small gift kosztuje siedemdziesiąt dziewięć, z tego co pamiętam. I czemu mu się nic nie chce? No halo. Ty Royal Eggu. Chcę, chcieć, niech coś ci się chce, bo tak słabo. Hmm. Dobra. Lecimy. Hmm. Hmm. Dobra, wskakujemy. Tu. Tu. Ale ja właśnie bym to chciał bardziej wydropnąć chyba z, z, z jakiegośkolwiek tego lub tego lub tego w ogóle. Czemu święty Mikołaj, jakby Santa tu jest, jak to święta były już dawno temu. Według mnie powinno być ktoś tu inny. Tylko wy święta on powinno być, ale dobra. Twórca tak chciał, to jest. Boże. Dobra. W ogóle jakie mam pety? Bo ja zapomniałam, to mamy to. Aha. Uuu, tam hydra, to tak, bo to roka mam? Od kiedy? Mam. I mam frytka. Ale frytkiem nie wiem, czy jeszcze będę się posługiwał. Może tak. Zobaczymy w ogóle, co wyleci z tych Royal Eggów, bo lecimy do szkoły, do szkoły. Chodź. Lecimy do szkoły i ogólnie otworzymy sobie zaraz może Big Gifta. Albo i teraz w sumie. W ogóle czemu się otworzyło, jakby wiecie. Otworzymy sobie Big Gifta teraz i co wyleci? Pa, para, pa. Naprawdę? Naprawdę? Musie, musicie mnie tak dręczyć? No patrz, już mam trzy pary tego czegoś. Już mam trzy pary tego czegoś, halo. Coś jest nie tak, Adopt Me jest zepsute. Ma jeszcze te, te masywne dwa. Hmm. Dobra, idziemy sobie pozwiedzać tą szkołę, bo dawno nie zwiedzałem jej. To jest sala informatyczna, dobra. I czemu to nie da... O, tutaj są te krzesła. Czemu? O. No skończyłeś tą szkołę nareszcie, dobra, idziemy. I zaraz otworzymy może kolejnego Big Gifta, a masywne, te duże, za pięćset otworzymy na sam koniec odcinka te e, pod rząd, nie? Żeby nie było. Albo e, masywny, e, duży, masywny, duży. O tak może. Co tu się dzieje? Za plac zabaw. Co to? Dobra, nieważne. Uff.
No i znowu gdzieś się zagubiłeś. Halo. Tu jesteś, no gdzie ty latasz tutaj z ludźmi innymi? Chodź tu. Gdzie ktoś jeszcze porwie. Typowi skamerzy w Adopt Me. Typowi skamerzy w Adopt Me. Dobra, idziemy. Poskaczemy po tych giftcikach. A ktoś ma dragona, fajnie. W ogóle z tamtego Royal Egga już widzi-, widzieliście, co wyleciało. To coś. No dobra. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Hmm. Emu. To jest te zwierzę, o nie te. To ten zwierzak emu, ten, ten do strusia podobny. Hmm, dobra, pojedziemy do domku. Patrzcie, to jest dobre. Nie, ja się na początku chcę z kimś wytradować za to. O, ten może z tym się wytraduje. Chodź tu. Dawaj trade'a, trade'a, trade'a. Dawaj się traduj. Gościu, traduj się. To ty może. Dawaj, ty Kanadyjczyku, Amerykańczyku. Dobra, jak nie ty, to ty. Chociaż ty się wytraduj, no błagam, no bądź taki dobry. Bardziej dobra. No czemu nikt się nie chce ze mną tradować? O, dobra. Masz. O, nie chcę tej gwie... Chodź tu. Damy ci coś lepszego niż peta. Masz to i nie marudź. Dobra, pozb- pozbędziemy się tego czegoś. Chociaż tyle dobrego, że się tego czegoś pozbędziemy. No szybciej. Jejku, o, do, no i dobrze. Pozbyliśmy się tego czegoś. Ktoś ma pandę, Jezu, jak ja bym chciał mieć pandę. O, ktoś mi kupił. Ja bym chciał mieć tak bardzo pandę. No patrzcie, czy to jest słodkie. Dobra, otworzymy się teraz kolejnego i teraz otworzymy małego. Już te małe się mi kończą. Z tego, co widzę. Co to? Mam to coś, co, z której to... No. Naprawdę? Rzadki?
No nie, no nie wiedziałem, że dostałem tego muchomora. O, noc? Dobra, idealnie. Idealnie, że noc, ideolko. Ogólnie tak, więc dobra. Zaraz go otworzymy i sobie otworzymy kolejnego gifta. Znowu małego. Co otworzymy? Co? Mam to coś? Pokażcie, mam to coś? Aha, to jest chyba tu. Gdzie, gdzie to? Nie mam tego czegoś. A pokażcie, jak to wygląda. Nie, nie, nie chcecie nakarmić? Pick up. Nie gadajcie, że go można tutaj włożyć. Chyba można. Ale gdzie to jest? I tego nigdzie nie ma. Nie wiem, gdzie to. Do czego to należy? Dobra, ciekawe, ciekawe. Okej. Okay. E, dobra, kolejnego gifta otworzymy, bo jeszcze jedna rzecz praktycznie i będzie koniec, dlatego otworzymy sobie już wszystkie w sumie małe sobie pootwieramy. To coś mam. Kotwica balon. I ostatni small, small gift. I co wyleci? Uwaga. Mam tego, dobra, to sobie zaraz zostawimy. O, dobra, jest już dzień, to idziemy do domku się umyć. Chodź tu, chodź tu. Jejku. Jedziemy sobie. No nie, i teraz przez tę znowu gromadę, ale dobra, objechaliśmy ich jakoś. Uff. Jedziemy. Dobra, idź pod prysznic. I jak zobaczymy, co wyjdzie i, i otworzymy gifta. Wszystkie już. No, nie, nie wiem, czy pójdziesz na myj się. I może jeszcze za tę kasę kupimy jeszcze jednego small gifta i sobie otworzymy tam przy już giftach, nie? I uwaga, co wyleci? Naprawdę? No dobra. Mam tego... Będę mógł sobie zrobić w sumie neona już. Fajnie. Dobra, kupimy sobie jeszcze jednego tego. Idealnie nam... A nie. No tak. Dobra. Kupujemy. Co wyleci z tego? Aha. No to samo, dobra. Teraz tego. Big gifta. I co wyleci? Mam. A może te trzy na koniec pod rząd? A teraz te otworzymy. I wszystkie. No naprawdę? Co chwilę to samo.
Dawaj, otwórz się. Nuda. Chociaż coś tych dobrych by mogło wylecieć, tych dużych. Fajnie jakby coś dobrego wyleciało. O! Uuu, mam, nie mam tego. Nie mam tego. U. No to ciekawie. Ultra rare to się już cieszę, bo nie mam tego czegoś. To jest ultra rare. Jezu, już się myślałam, że to jest to. A to jest też ultra rare. U, no to ciekawe rzeczy powiem. No, ciekawe. To teraz wyleci, błagam, to autko, jak... Aha. Jezu, jakie ma ktoś rogi. Co to jest? Ui, nic się nie cie, nuda, nie, no. Teraz to wyleci, uwaga i... Serio, jakieś lustro to samo. Dobra, teraz te. I tutaj jest, ja się stresuję, bo tutaj będzie mocno, może. Uwaga. No i właśnie, ultra rare wyleciało nam. I to już mocno jest, tu już jest mocno. O, coś mam, o, mam misję. Fajnie. Co? Aha, ja już to mam. Ja już to mam. I teraz ostatnie, czy wyleci legendarne? Błagam, legendarne, błagam, błagam, błagam. No. Co to jest? Nie! No dobra, jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i do następnego.